Właśnie, no, amunicja, no. No się zaraz przekonamy, co to jest.
Dokładnie.
No, ładnie to wygląda.
Ładnie.
Wspomnienie żołnierza niemieckiego Oskara Jessena, który dostał się do sowieckiej niewoli. Tak wspomina moment wejścia do szpitala polowego w zamku. Byli tam także zmarli ze szpitala polowego zamku, którzy wszyscy popełnili samobójstwo. Lekarz się zastrzelił, a pielęgniarka zażyła truciznę. Oba ciała znajdowały się w pozycji siedzącej przy stole, na którym leżał otwarty album ze zdjęciami. Nigdy nie zapomnę tego widoku.
Może na chwilę? Zobacz. Tutaj mamy ampułki w kartonikach. Nawet tutaj chyba doczytuję, że to jest Dresden, czyli chyba fabryka jakaś w Dreźnie.
Nieźle. Pięknie zachowane. Co tu pisze?
Jakaś nazwa, coś, to jest jakaś specjalistyczna nazwa, ale to będziemy to później szukać, co to może być.
Mhm.
Ale fakt jest to, że się bardzo ładnie zachowało to, prawda?
Pięknie.
Zobacz.
No.
Nie spaliło się.
Nie. Super. Ale zobaczcie, piękny stan.
Piękny stan, nie?
Oczyścimy to jeszcze miotełką i będzie ładnie widoczne.
Tak, ale tu już jest fajnie, tutaj to już fajnie wygląda to.
Tak, super.
Tutaj mamy jakieś większe kartony, ale one są jakby w całości tutaj.
Poczekaj, tutaj na tym, tutaj są coś, jakieś są ulotki jakby.
Tak, ulotki albo jakaś informacja. Tego jest kilka sztuk, ale to chyba było w kartonie takim tutaj.
O.
Tak.
Także było ich kilkanaście sztuk. No i prawdopodobnie jest jakaś tutaj ulotka odnośnie tego specyfiku.
Mhm.
A tego tutaj trochę jest, widzisz?
Jest i to sporo.
No, sporo. Tak.
Ja ten specyfik jakiś taki biały tutaj jest, taki jakby.
No chyba to jest w wyniku chyba lat, ale... O, widzisz?
Tam też leży.
O.
Aha. Co jest? Jest też.
Jest to tak ciężko na tą chwilę teraz odczytać.
Mhm.
Ale mamy z papierkami, także fajnie, bo na pewno później po oczyszczeniu tego będzie fajnie wyglądało.
Pis. Tak. Super. Czekaj, nie.
Zachowane opakowanie z surowicą przeciw błonicy dla konia. Fiolki z białą substancją. Sklejone kartki z napisem „Ważny certyfikat”. Do czego mogły służyć?
Tutaj pozwól, Paweł, pozwól tutaj, zobacz, zobacz. Więc to ma taki ewidentnie temat, że tutaj się nie paliło. Zobacz, tu mam tekturę, papier. A jak wiemy, tutaj żeśmy kopali, to było tego, to dużo spalenizny było, prawda?
Tak.
No i chyba wydaje mi się, że mamy troszeczkę szczęścia, ponieważ tutaj gruz zawalił to, co tutaj jest pod spodem. To były tutaj te fiolki, ale mi się wydaje, że tutaj jeszcze będą w ładniejszym stanie, jak tutaj odsłonię tą tekturkę.
To nie jest podłoga, tylko to jest jakiś kartonik, tak?
To nie jest podłoga, to jest...
Tektura?
Tu podłogę mamy troszeczkę niżej, a w wyniku ciężaru to chyba ten karton się po prostu zgniótł.
Tak.
No ale spodziewam się, że tu chyba naprawdę będą fajne rzeczy, jeżeli chodzi o te medykamenty. I myślę, że nawet będą z takimi fajnymi napisami pewno, także zobaczymy. Ja to teraz odsłonię.
Dobra.
Zobacz.
O.
Zobacz, to jest karton.
Tak.
Zobacz.
Niesamowite.
To jest nieźle to wygląda, nie?
O, ale tutaj zobaczcie, ewidentnie nie paliło się już ten pożar, tutaj nie doszedł.
Nie paliło się. To jest to tego, czego szukamy.
Tak.
Zobacz, to już jest, to jest sama tektura.
Tak. Tektura nasączona takim, nie wiem, jakimś olejem, jakimiś medykamentami.
Ale w wyniku tego ciężaru to się zgniotło wszystko.
Mhm.
No ale z drugiej strony to mamy coś, co tu tutaj się faktycznie szukamy, żebyśmy to cokolwiek dowiedzieli się, co to może być, prawda?
Dokładnie. Tak, ciężko jest zidentyfikować na tą chwilę wiele rzeczy.
No dla mnie bomba niezła. Fajnie to wygląda.
No.
Zobacz. Fajnie. No jakby się paliło, to byśmy nawet nie wiedzieli, co tutaj było.
Tak, tak.
Ekstra.
Spróbujesz sobie wyciągnąć?
Tak, ja będę próbował to wyciągnąć.
Dobra.
Także chwila.
Okej.
Muszę trochę podważyć.
No.
Wszystko jest takie mocno niespieczone, ale takie tłuste.
Tak.
To jakby jakieś tutaj, nie wiem, nie smary, ale jakieś pewnie kremy, tłuszcz, tak.
To jest taki karton, nie? Ten, co to było chyba wcześniej wyciągaliśmy.
I w środku są te fiolki. Tak. To są te fiolki z tym białym takim... Pokaż jeszcze tutaj ten kartonik.
Sekunda. No, tamten chyba był ładniejszy.
Pokaż, tu od góry są te łebki, tak?
Tu mamy czubki tych fiolek.
Tak. Mhm.
O, tutaj można powiedzieć.
O, tak. Zobaczcie, jak to było pakowane. Zobaczcie, tu mamy...
Ja myślę, że to jest istny magazyn tutaj, co trafiliśmy.
Tak.
Magazyn jakichś takich środków aptecznych.
Znaczy z lazaretu.
No zaraz, tak, ale wiesz co, no wcześniej było wszystko porozwalane, prawda? A tutaj jakby widać, że tutaj no, oszczędzili, zachowało się to w fajnym stanie.
Tak. Tak.
Przynajmniej na tą chwilę, jak tutaj widzimy.
Mhm.
Dobra, ja teraz następną warstwę wyciągam. O, zobacz, tu już ewidentnie widać nazwę.
I
Serum jakieś tutaj.
serum. Ale to będzie coś na tężec. Ostatnio właśnie
To, co to przed chwilą mieliśmy, nie?
tak, komentowaliście jednak to było, że na tężec dla koni, dla zwierząt, bądź może być też i dla ludzi najprawdopodobniej też, tak?
Ja myślę, że tutaj już w tych warunkach nikt się nad tym tutaj nie patyczkował i było używane, co pomogło to, żeby po prostu skutkowało.
Mhm. Tak. Mnóstwo tego było. No zresztą.
Słuchaj, ja tutaj mam bandaże.
O.
Bandaże już są też takie w opłakanym stanie, ale widzimy, że to jest bandaż, prawda?
Tak. Żółty jest.
Jest jakieś tutaj opakowanie, które też powodowało, że chyba wilgoć się nie dostawała, bo to mogło to być gumowane.
No tak jak te wojskowe były w gazmaskach.
Na wzór naszych wojskowych opatrunków. Dobra.
Uwaga.
To jest, tutaj wszystko kontrolujemy. Wszystko jest takie, po prostu aż tu się klei to wszystko. No i tu mamy bandaże. Bandażyki mniejsze.
Tak, one są w takich gumowanych opakowaniach.
No to wszystko miało chronić przed dostaniem się wilgoci, ale to już mamy trochę lat, także nie dziwmy się, że to w takim stanie.
Tak. Mhm. Mhm.
Słuchaj, o widzisz, to jest nawet ten sznureczek.
O. Weź go trochę, mioteł.
Dobra, ja teraz następną warstwę. Tyle lat, a zobacz, czy sznureczek się zachował.
Tak, tak. Pięknie. No.
Mi się wydaje, że nawet jak troszeczkę podeschnie, to będzie nawet ładnie widać to.
Tak. Mhm. Super.
Ale to już taki typowy wojskowy chyba opatrunek, mi się wydaje, że nie szpitalny.
Tak, one też w gazmaskach takie były używane.
Właśnie.
Tutaj mamy flakonik. Niedawno wyszedł. Zobaczcie, co ciekawe, że w tym flakoniku zachowała się jakaś ciecz, substancja. Niestety żadnej banderolki tutaj nie ma, ale zakorkowana. Zobaczcie. Taka ciekawostka. Lazaret oddaje swoje kolejne medykamenty. Ciecz taka biała. Nie wiem, co to może być.
Zobacz, Paweł, tu mam taki temat, że tu się fajnie zachowały deski.
Gdzie?
Tyle, że te deski są przypalone. Widać, że po prostu się paliło tak powierzchniowo.
Mhm.
Widać po prostu to fajnie. No to jest bardzo ładnie zachowane zresztą. Że, ale widać, że te dechy są. I widać, że po prostu coś się paliło na powierzchni.
Czyli były...
Także tutaj dochodzimy do tego tematu, że tutaj już te medykamenty się kończą. Tutaj jeszcze taki był ala, taki prowizoryczny murek, jest jak poziom niżej troszeczkę i zaczynają się deski.
Mhm.
No i tutaj niestety widać, że tutaj ewidentnie, kurde, po prostu paliło się cała powierzchnia. Można sobie tego wyobrazić, że cały zamek po prostu płonął wewnątrz. Ale tu już niestety nic nie ma. Tu już jest tylko spalona deska.
Może tak, inaczej. Cofnijmy się do 45 roku i te wszystkie rzeczy, te medykamenty, które były, tak, z tego lazaretu, generalnie rosyjscy żołnierze wchodzą i co robią?
Tak. No podpalają tradycyjnie. Jeżeli czegoś się nie da, jakby, żeby zapobiec jakiejś epidemii, bo wiadomo, że tutaj były jakieś ciała, szpital, lazaret, to po prostu było najprościej było na tamten czas po prostu podpalić. No i mamy tutaj ewidentny taki przykład po prostu, że to, że się paliło. A to są dosyć, widać tutaj, że widać, że to są porządne deski.
Mhm. Tak, dębowe pewnie.
Także taka deska, żeby się zapaliła, no to też potrzeba po prostu czego, jakieś paliwo albo coś, to musiało tutaj jednak tego być dużo wylane.
Tak. Czyli co, mogli wejść z kanistrami bądź z miotaczami
No miotacze, dokładnie.
i po prostu wszystko podpalili, co było, tak?
Mhm. No tyle, o tyle mamy jeszcze tylko taki plus, że widzimy, że te deski są tutaj i one są nadpalone i niestety w wielu miejscach tego zamku tutaj ich tutaj nie ma.
Mhm. Mhm.
A tutaj jeszcze chociaż możemy zobaczyć, zresztą Ale to tak ciekawie wygląda, że one nawet się tak prawie świecą.
No tak.
Tak przypalona.
Ale powierzchniowo się paliły.
Tak, powierzchniowo, bo one nie są jakby grube dechy.
Grube deski.
Solidne zresztą. No i na tym kończymy.
No tak.
Lazaret się nam po prostu kończy.
Póki co.
Póki co.
Ale powiedzmy, ile tutaj kopaliśmy, trochę czasu spędziliśmy.
No, motogodzin myśmy tutaj naprawdę spędzili bardzo dużo. Gruzów było naprawdę co niemiara przewalone. Także no, przebijamy się dalej, ale już jakby troszeczkę też tutaj patrzymy po tych śladach, co tutaj jest. Także no, tutaj mamy ewidentny przykład, że tu w tym miejscu już zaczynało się, na pewno paliło się.
Mhm.
No i tyle.
Niestety. Tylko została nam podłoga spalona.
Grube dechy.
No, grupę.
Chodź Paweł, na chwileczkę. Zobacz. Myśmy tutaj przewalali kupę tych głazów, gruzów, tutaj takie cegły były. A zobacz, w pewnym momencie nam to się wyłoniła tutaj taka piękna sztukateria jednej z bram zamkowych. Wejść do piwnic. Taka sztukateria, która była pierwotnie niby odzyskiwana do muzeum chyba w Gorzowie Wielkopolskim. Ale okazuje się, że chyba nie do końca to tak wybrali, bo skoro my tu znajdujemy takie piękne elementy, bo mi się bardzo podobają, myślę, że tobie też, bo to ładnie wygląda, prawda?
Tak. Tak.
I to jest jakaś kawał historii. Myślę sobie, że będzie ładnie to zdobiło muzeum, prawda?
Ale wszystkie wejścia, które były do piwnic, były pięknie.
Tak. Zdobione, tak.
Tak.
I ten piaskowiec, czy nie wiem, chyba jakiś tam był budulec zastosowany, ale to widać, że kawał roboty porządnej. Mnie się to mega podoba. Fajnie.
Postaramy się wam to w zdjęciach pokazać jeszcze.
Tak, my to dopasujemy oczywiście w którym momencie, gdzie one tutaj były, bo wiemy o które wejście chodzi dokładnie.
Tak. Mhm.
Ale cieszymy się bardzo, że znaleźliśmy kawałek takiego czegoś.
Uchowało się jeszcze w tym gruzie.
Się uchowało, nikt tego nie zabrał.
Tak, przekażemy to do muzeum oczywiście.
Świetna sprawa.
Ale zobaczcie, jaki to był kunszt, jak to kiedyś robiono ręcznie wszystko.
Kawałek historii, nie? Bo tak.
To nie są żadne wypraski tłoczone jak teraz, tak?
Odlewy chyba, nie?
Odlewy, tak, dokładnie.
To chyba jednak ktoś musiał się tam tym namęczyć.
Tak, tak.
Pięknie. Mamy takich kilka elementów. Będziemy Wam opowiadać o tej historii tutaj na dziedzińcu zamku, bo wiemy troszeczkę tutaj na temat tych bram i mamy kawałki takie właśnie zachowane i wiemy, gdzie one powinny być.
Mhm. To są takie szczegóły, niuanse, ale bardzo ciekawe.
Tak. Ale wydaje mi się, że fajna historia.
Mhm. Ale poczekaj, tutaj chyba nawet tu jest taka jedna rzecz z tą kulką chyba bodajże.
Tak.
Pokaż to od razu.
Kulka!
A, kulka jest zbita.
Ta kulka jest, nie ma tej kulki, ale też na zdjęciach. Zresztą jak będziecie sobie oglądać stare zdjęcia zamku, to na pewno znajdziecie Takie elementy wewnątrz dziedzińca.
Pokażemy wam je. Mhm. To jest zwieńczenie nad wejściem, dokładnie.
Tak.
Takie były kule. One były...
No i my to mamy, nie? My to mamy.
Tak. Jedno.
No, fajnie. No już, wiesz, fajnie, żeby wiedzieć po prostu, który to jest element. No a my tu mamy na dzień dzisiejszy fajny element.
Piękna rzecz. Tak.
No i tyle, no.
Tak. Tyle pozostało niestety po tym pięknym zamku.
Dla mnie bomba.
Dla mnie też.
Dobra. Pozwól na chwilę. Zobacz. Tak wygląda, jakby był magazynek. Zobacz, tu mamy łuskę
Mhm.
naboju. Myślę, że to chyba jest mauzerek. Zobacz, aż się świeci taki mosiądz.
Mosiądz, nie?
No i tak myślę sobie, że to może być tył magazynka albo coś w tym stylu.
Mhm.
Postaram się za chwilę to wyciągnąć, ale powiem Ci, że to ciekawe jest.
No bardzo ciekawe.
Fajnie to wygląda.
Tak.
Zobacz.
Mhm. Myślę, że na amunicję. Chyba, że to jest coś innego.
Myślę, że amunicja, no. No się zaraz przekonamy, co to jest.
Dokładnie.
No, ładnie to wygląda.
Dobra. No i co? Wyciągasz?
Wyciągaj, wyciągaj.
Co to jest? Magazynek.
Magazynek.
Chyba. Tak.
Magazynek. Ale od czego?
Magazynek. O kurczę, to jest amunicja powciskana. Ktoś na siłę wbił. To jest...
Amunicja chyba jest niewystrzelona. Ale zobacz, jaki stan. Jak to ładnie widać.
Mhm. Bo to jest Mauser?
40 rok.
Czekaj, pokaż, pokaż, pokaż tutaj tą kryzę. Mhm.
Dobrze. A on jest chyba, wiesz co, eksplodował.
Tak myślisz? Że się paliło? Aha, tak, w środku.
A amunicja w środku jest powysadzana.
Tak. Co to za magazynek? Z czego?
To nie będzie od tego Czecha?
Z tam ileś, tak?
No.
Może być.
ZB.
ZDB chyba coś takiego, tak?
Tak, tak.
No spróbujemy to ustalić, co to jest, ale tak, może to być.